Dzień dobry. Jeżeli wyglądam jak trup, to wszystko jest w porządku. Jest po piątej, 7 godzin robiłem zdjęcia. Teraz zamontowałem kamerę na gimbal, pokażę wam, jak wyglądają targi, trochę opowiem, jakie robiłem zdjęcia, dla kogo i co z nimi potem będzie się dalej działo. Idziemy dalej. Trochę zabłądziłem na parkingu, ale po jakichś 10 minutach kieruję się znowu na autobus, dlatego że parking jest dosyć, dosyć daleko od targów. Postawione są takie specjalne autobusy. Ja zajmę autobusem, a trwa krótko, jakieś 5-10 minut, no i potem zaczyna się zabawa. Do końca targów zostało jeszcze niecałe 2 godziny, dlatego w sumie z tego, co widzę, w stronę targów będę jechał sam. Mam nadzieję, że autobusy jeszcze kursują w obie strony, a nie tylko przywożą ludzi z powrotem. Tak jak się spodziewałem, będę jechał zupełnie sam, wszyscy już wracają, ale to dobrze, dlatego że na miejscu będzie dużo, dużo spokojniej, będę mógł coś ponagrywać. Wiem na nieco spokojniejsze miejsce, opowiem wam, co tutaj robię. Oprócz tego, że jestem jak co roku, dlatego że ze względu na to, że mam bloga, którego praktycznie nie prowadzę, bez problemu dostaję akredytację dziennikarską, czyli mogę wejść na taki jak dzisiaj dzień prasowy, kiedy jest tak naprawdę jedyna okazja dopchać się do aut, zobaczyć coś ciekawego z bliska, wejść do środka, nie trzeba walczyć z tłumami, mimo że i tak dziennikarzy jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. W tym roku dodatkowo mam klienta na zdjęcia. Jest to jakiś serwis internetowy z Kanady poświęcony motoryzacji. Nie wiem, czy również te zdjęcia będą drukowane. Mam zamówione 300 plus zdjęć. Zobaczymy, ile zdjęć będzie na tyle ciekawych, żeby mógł im przekazać. Do tej pory zrobiłem prawie 2000, także myślę, że około 350 zdjęć prześlę klientowi. Na liście od klienta dostałem około 160 aut. Niestety ponad połowy tutaj nie ma bardzo wielu firm. Nie wiem, czy oni są po prostu nieprzygotowani, czy ludzie nagle zrezygnowali z tych targów. Podejrzewam, że wysłali mi w ciemno listę aut, która ich interesuje. Ale to w niczym nie przeszkadza, tak jak mówiłem, mam już 2000 zdjęć, także bez żadnego problemu wybiorę ponad 300. Myślę, że klient będzie zadowolony z zdjęć.
Auch zum Beispiel geschehen bei der Allrad-Technologie, die zum Ihren Weg, wie gesagt, vom Rennsport.
Jakichś szczegółowych życzeń nie było, klient po prostu dużo zdjęć chce z możliwością przycięcia w formacie 1 do 1. Nie wiem, czy dalej wrzucają takie na Instagrama, czy gdzieś tam ściślej to po prostu w ramach ich strony jest im tak wygodniej. Dodatkowo prosili o sporo ujęć z dołu, co i tak zawsze robię, bo wtedy wydaje mi się, że auto wygląda dużo ciekawiej, dużo bardziej podkreślone linie. Na koniec chciałem Was jeszcze zabrać do tej głównej hali Mercedesa, która w tym roku niestety jest wyjątkowo pusta, ale ze względu na to, że jest późno, już tam nie wpuszczają. Na szczęście w tym roku nie jest jakaś wielka strata, bo Mercedes za bardzo się nie popisał, jak zresztą pozostałe firmy.
To już ostatni z filmów, które bardzo długo czekały na swoją publikację. Kolejne na kanale będą Bałkany, później Porto, a co będzie później zobaczycie. Myślę, że coś bardzo ciekawego dla Was, dla mnie na pewno. Planuję super wyjazd w styczniu. Myślę, że materiały, które nagrałem wcześniej, spokojnie wystarczą mi na to, żeby publikować jeden odcinek co tydzień, aż do stycznia. Bardzo zależy mi na tym, żebyście udostępniali, komentowali, klikali łapki w górę, bo dzięki temu moje filmy może zobaczyć więcej osób. Naprawdę bardzo mnie motywuje to, jeżeli widzę, że odcinek ma dużo wyświetleń, wtedy rzeczywiście chce mi się jeszcze bardziej nad tym pracować. Mam świadomość tego, że to jest dopiero początek i trochę potrwa, zanim to wszystko urośnie. W końcu mam nowy komputer, także montaż będzie szedł dużo szybciej. W przyszłym tygodniu będzie jesienny odcinek z niemieckiego lasu, a za 2 tygodnie ruszam z Bałkanami. Bądźcie czujni. Cześć!